Cześć, witamy w kolejnym dniu. Słuchajcie, jesteśmy już po śniadaniu. Łódeczkę żeśmy już odczyścili. Zaraz z rana. Już wam pokażę. Tu już stoimy, słoneczko już nam dochodzi. I za chwileczkę będziemy wypływać. Gdzie popłyniemy, jeszcze nie wiemy. No na razie gdzieś tam powiedzmy przed siebie, a będziemy widzieć, w którą stronę gdzieś tam docelowo. Chcemy cały dzień popływać, jest 10, myślę 10:10, 10:15 sobie wypłyniemy. I tak do wieczorka, gdzieś tam do 19, do 20 sobie pośmigamy tu po jeziorach mazurskich.
Dobra, jeszcze przed wypłynięciem sobie dobijemy wody. Teraz mamy 0,41 bara. Tutaj trzeba, żeby dobić wody, trzeba wziąć klucz i tu jest taki specjalny kluczyk, żeby otworzyć wlew do wody. I zaraz będziemy nalewać. Zobaczymy, ile jest na pełny zbiornik, bo nawet nie wiem. I tutaj się wkłada ten klucz, tu są takie dwie dziury. Wkłada się ten klucz i się przekręca i się otwiera zbiornik na wodę. Co, Madi? Podoba ci się? Na łódce? Dobra. O. On jest na takiej sprężynce, także się nie... Na druciku, także się nie urwie i nie spadnie do wody. No i lejemy. Zobaczymy, ile tam będzie na pełnym zbiorniku. Odpinamy prąd z łódki. Skomplikowaną. Dobra. I to działa tak, że...
To nie wpadnij do wody.
No. To działa tak, że tu się odkręca. Tu się odkręca i teraz trzeba jeszcze przekręcić wtyk i proszę. Tak jest.
A, to nie wrzuć jazda do wody.
Takie łącze. No.
Czekaj. Nie wrzuć do wody.
Ciśnienie na pełnym zbiorniku. Dobra, było 0,41. Zobaczymy teraz, ile będzie. Dawaj, dawaj. Właśnie nie nabiło jeszcze.
Dziewczyny mamy w pracy. Odbijacze powiązane. Jeszcze ten jeden, nie? Tu ten lewy będzie trzeba, tylko trzeba... A Hubi wychodzi już. Jeszcze odbijacz gdzieś był, nie? Tu. Weź go, Gaba, od razu do środka.
No ale coś się musisz przesunąć trochę.
Weź go wyciąg.
No to się przesuń.
Dobra, i połóż go tam.
O, ostatnio tu staliśmy.
Tak, tak.
No, ostatnim razem jak byliśmy na Mazurach, co nam się nie udało popływać zbytnio, to tu w porcie obok spaliśmy.
Tak, to jest korektywa. Przypłynęliśmy właśnie sobie do portu Mila. Ostatnio żeśmy tam nagrywali kilka vlogów dla was. Akurat z tego miejsca. To jest to miejsce, gdzie nam jak padły akumulatory, to żeśmy w nocy tutaj właśnie łódkę trzymali. Bardzo fajny ośrodek. Także dzisiaj troszeczkę od strony jeziora wam pokażemy. Madi, cześć! Madi, chodź tu, chodź tu. Tu chodź, chodź. Chodź tu, chodź, tu siad. Siad tu zrób, siad. Siad, siad. Siad, Madi. Zobaczcie, Madi przyszła do mnie, nie boi się. Kapitański pies. A już chyba się boi. Delikatny wiatereczek, ale wiaterek. Ale generalnie słońce jest, także bardzo fajnie. 10:47. Także żeśmy kawałek już upłynęli od naszej przystani. Jest trochę żaglówek, trochę łodzi motorowych. Pupcio, przepłyń tam kawałek dalej trochę jeszcze, nie? Tak i tam dalej. Tylko powoli.
About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be. Life with no distractions, we'll get away. This is what we waited for.
Zobaczcie, stacjonujemy, nie wiem, czy będzie widać. Tu w Mazurskim Raj. W porcie. Jesteśmy tu już przy Iznota. I lecimy w stronę jeziora Mikołajskiego. I potem chyba Mikołajskim popłyniemy do góry właśnie tutaj. Przez Tałty, Notyst Wielki i słuchajcie, do Rynu.
To będzie fajna traska. Nie wiem, czy to widać dobrze, ale myślę, że coś będzie widać. O, a tu mamy tą przystań, co żeśmy wtedy cumowali naszą łódkę i stąd żeśmy ją potem zabierali do serwisu. Także Klub Port Mila. Bardzo fajny, przyjemny porcik. A mamy na wprost Bosmanat. I tu są głównie stoją żaglówki do czarterowania. Jakiś tam houseboat widzę na końcu. A tu ribem sobie śmiga. Także tych porcików, słuchajcie, małych, średnich i wielkich na Mazurach jest całe mnóstwo. Pól kempingowym tak samo, bardzo dużo. Sorry, słuchajcie, za może szumy. O, ale mnie chlapło. Ale wiatr jest dość duży i myślę, że tam Hubert trochę wyciszy to podczas obrabiania filmiku. Ale generalnie no, wiatrek mamy jaki mamy. O, na wprost też tam jest porcik niewielki. I też kilka przyczep kempingowych widzę. Ciężko mi powiedzieć, jaka to jest nazwa, bo to słuchajcie.
Płyniemy do tego kanału, czy tu tym dużym jeziorem?
No na razie tym dużym jeziorem, a czyli płyniemy do Rynu, do Rynu. Czyli
Gdzie jest ten Ryn?
no to musisz przez Mikołajki i to masz Ryn.
Aha, tu, dobra. Okej.
A potem kanałem jakimś tam przepłyniemy.
No dobra.
No, Hubercik się jeszcze pytał, w którą stronę płyniemy. Już się właśnie zawija z powrotem. A kto tam za sterami? Mama. Asia za sterami. Powiem wam, że nie byliśmy na Mazurach wiele razy, ale widać, że są przepiękne. Widzieliście na poprzednich vlogach, jesienią żeśmy wam pokazywali, no a teraz mamy praktycznie końcówkę maja, czyli taką pełną wiosną.
Chodź, chodź, nie bój się, chodź tu.
O, jest Madi z powrotem. Madi! Madi! Nie bój się!
Tu fajnie jest, wiaterek wieje, tak?
No, daj łapę. Daj łapę. Daję łapę. Nie bój się, Madi.
Tutaj zawsze pieski pływają z przodu, nie?
Tak.
Na dziobie.
Też się musisz nauczyć, Mati, bo ty jesteś pies marynarski.
Kapitański.
Kapitański, przyczepowy.
Tak, to jest, słuchajcie, to jest w ogóle chyba jedyny pies na YouTubie, który ma tyle filmów. Słuchajcie, ona ma rok czasu, bo skończyła 8 maja roczek. A powiem wam tak, gdzie ona już nie była.
No, Chorwacja, Hiszpania, Mazury.
W Chorwacji, w Hiszpanii przejeżdżała przez co żeśmy jechali wtedy? Przez Austrię, Niemcy, słuchajcie, Szwajcarię, dokładnie, Francję.
No. Szwajcarię.
Więc powiem wam, że świata zwiedził ten pies już. Dobrze trafiła. No. Także powiem wam, że żyć nie umierać.
Ale na żaglóweczkę mają też fajną pogodę dzisiaj.
No, dzisiaj na żaglówki jest mega, jest mega.
Ale widać po ilości żaglówek.
No tam już, zobaczcie z przodu, żaglówek jest bardzo dużo. Musimy, Hubert, nagrać takie życie na jachcie. Co wy na to, jakby taką seryjkę strzelić? Ja nie mówię, że akurat na ten wyjazd, ale będziemy na kolejny weekend tak samo tu. Na weekend czerwcowy też będziemy w tym miejscu. Także dajcie komentarz, jeżeli ktoś chce, żebyśmy zrobili na przykład taki, nie wiem, kilka dni z życia na jachcie, to dajcie jedyneczkę. Wszyscy komentarze jedyneczkę dają, jeżeli chcecie zobaczyć życie na jachcie. A ci, którzy nie chcą, to dwójeczkę, ok?
Wolą przyczepę.
I wolą przyczepę, to dwójeczkę. Nie no, słuchajcie, przyczepą też przyjedziemy tu. Tam koło korektywy, koło tego portu, tam też jest, słuchajcie, taki kemping, tylko tam więcej jest takich domków kanadyjskich niż właśnie ten, niż przyczep kempingowym, ale myślę, że przyczepę się da też tam stawić i też by było fajnie. No słuchajcie, tu też żeśmy wyczaili kolejne miejsce, fajne. Akuratnie, zobaczcie, wiele kamperów. Nie wiem, czy to jest kemping, czy to właśnie taka polana na dziko, ale są pomosty, słuchajcie, na jachty. Zobaczcie, pięknie naświetlone miejsce. Piękna, piękna integra, jedna, druga. Takie kamperwany stoją, dwa. O, fajnie, fajnie też. Tylko takie bardziej na dziko, Hubert, nie? Tak, zobaczcie. Taka polana i myślę, że to nie jest nic zorganizowanego. Chociaż tam z tyłu jakieś boiska są. No fajne, fajne miejsce.
And tonight is our playground. We are kings of the world. And anywhere is homebound. We are kings of the world. Follow me away, 'cause we can't stay here. Let yourself go, you got nothing to fear. You'll never be alone, let the highway be our home. 'Cause I'll go where you.
No też jakiś ciekawy ośrodek mamy, ale nie ma nigdzie nawet miejsca, żeby zacumować. To są keje rezydenckie. A chcieliśmy zacumować i zapytać się, bo jest pole kempingowe też. Jest mnóstwo przyczep z tyłu, ale jest dość ciasno. Wszędzie zakazy cumowania.
No i słuchajcie, dopłynęliśmy do tego miejsca, gdzie ostatnim razem na Mazurach na jesień skończyliśmy swoją przygodę <laughs> z płynięciem. Ten pomost, na którym są ławeczki, nie wiem, czy jego będzie teraz widać, tutaj gdzie mam palec, to tam się zatrzymaliśmy i tam szukaliśmy właśnie prostownika. No i dopłynęliśmy do tego momentu, a teraz wejdę tu, bo trochę wieje. A teraz wam pokażę, gdzie będziemy płynąć.
Tu masz. Z mapy najlepiej.
A może z telefonu też będzie. O, gdzie?
Masz tu mapę.
Dawaj.
Tu jesteśmy w tym miejscu gdzieś. W tym miejscu przed tym kanałem.
No, my jesteśmy gdzieś tutaj, w tym miejscu
Na jeziorach Tałty.
i płyniemy tym kanałem tałckim i gdzieś tutaj, nie?
Tak, tu. Tak, do Rydzewo.
No, tędy, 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 tędy.
Do Rydzewo i potem na Niegocin. No i zobaczymy, co dalej.
Zobaczymy, jak nam czasowo wyjdzie, nie?
No wyjdziemy, przepłyniemy szybciej. Pokaż starczy.
Ty, ale wieje.
Teraz ja.
Ja teraz płynę.
Mama powiedziała, że tata nie pływa łódką w ogóle, a nie chce dać nikomu, jak już się dorwała.
Jak się to odpala?
<laughs> Jak się to...
Kapitan, jak się odpala łódkę? No masz.
No chyba nie zdążyłeś. Ale
Nie zdążyłem, ale wpłynęliśmy do kanału.
pływamy do kanału tałteńskiego. Tak to wygląda. I tutaj już nie wieje, jesteśmy osłonięci z jednej i z drugiej strony. 6 km na godzinę maksymalnie można płynąć. 1,20 m głębokości.
I bardzo ładnie tu jest. Jak na jesień byliśmy 2 lata temu, jak robiliśmy patent, to jak te liście wszystkie były takie jesienno-kolorowe, czyli takie pomarańczowe, czerwone, żółte i tak dalej, to tak pięknie to wszystko wyglądało. Teraz na wiosnę też jest spoko, ale jednak na jesień chyba mi się bardziej trochę podobało.
Ale powiem wam, że w kanale wszystko mega wygląda. Fajnie właśnie zielono.
Tak to wymyśliłaś, tak?
Basiula aż kurtkę wzięła, bo wiaterek jest.
Tak to piesek
Bardzo, bardzo, bardzo przyzwoicie. A z tyłu nas goni jakaś taka dość szeroka łódka, długa. Nie wiem, co to jest, ale konkretny jachcik.
You only make you feel like you could never leave. Do the same, we can't go back. This is all we need. Follow me to make believe and make your dreams come true. This night means forever, and so does me and you. We say we love, we say we love. We gave it all, we gave it all. We say we love, we say we love.
No słuchajcie, płyniemy kolejnym kanałem i za chwileczkę będziemy wpływać do jeziora Szymon. Także pogoda jak zwykle piękna. Cały czas słoneczko świeci. Tereny też wymarzone.
Fall in love and tear it down as soon as we wake up. Promise you the world tonight, show you what I've got. Your body speaks my language and you read me like a book.
Nie wiem, czy mi będzie dobrze słychać, ale na wprost mamy tutaj restaurację na jeziorze Szymon. Słuchajcie, smażalnia ryb. Smażalnia ryb na środku jeziora Szymon. Także zobaczcie, łódki cumują sobie. Można sobie wpaść na rybkę. Jakaś kawka, piwko.
We say we love, we say we love.
No słuchajcie, Madi właśnie idzie sobie na spacer się wysikać. Tak przy pomocy trochę Huberta. Jak się idzie, Hubi? Czemu? O, co widzicie, tutaj mamy piaskowe podłoże. Madi oczywiście była bardzo niezadowolona, że musi wyjść z łódki w takich warunkach. Zdrapała Huberta trochę. Ale chyba teraz się już uspokoiła, jak widzi, że jest metr nad ziemią i wodą.
No zobaczcie, ja jestem w wodzie. Przypięliśmy sobie łódkę, przywiązaliśmy do drzewa i tu kotwicą za kamień. Zahaczyliśmy, Madi tam siedzi już na brzegu. Płacze. Chyba się boi, że odpłyniemy bez niej. No tutaj jest tak do kolan wody, woda jest nawet... No nie odpadają mi nogi jak chodzę, także jest okej. Jest okej. Nie, chyba nie wszedłbym cały, ale tak pochodzić można. Raczej cieplejsza niż w Hiszpanii była. W styczniu, tak mi się wydaje. Zaraz będę Gabryśkę transportował <laughs> chyba na barana.
Najpierw grilla na brzeg musisz przetransportować.
No, jeszcze grilla bierzemy tylko, dobra. Co? No, prawie po uda. Wychodzisz?
O, czekaj. Bo ty jesteś nisko.
No dawaj, że nie jesteś. No, druga noga.
<laughs> Czekaj.
Druga noga. Tu cię trzymam, no.
Dobra. O, a tutaj już Madzi czeka.
Tak, żeby kamienia nie było.
Dobra, był.
<laughs> Cześć, Madzi. Mama z tatą będą właśnie powtarzać nasz wyczyn, więc Hubert bierze kamerkę już.
No. <laughs> Zobaczymy.
Ty, sportsmenko!
To się kameruje.
Się kameruje. Ja nie wiem w ogóle, co ona robi na razie. Siądziesz na tym krzesełku. Nie, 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 nie.
<laughs> Tam będzie tylko skok możliwy. Mamo, obróć się normalnie, usiądź se na tym i se nogi dasz na plecy tacie i wejdziesz, no.
Ale co?
Obróć się po prostu i usiądź na tym krześle.
Ale gdzie ty tam przechodzisz?
W ogóle idziesz z nami na grilla, czy nie?
Mama zostaje.
Tu pilnują rzutki. <laughs>
Jak mam to zrobić?
No dawaj rzecz, no.
Chodź tu, stań se na tym.
Ej, mamo, nogi daj sobie na to od kotwicy, tyłek posadź na schodku.
No.
Trzymaj to.
No stawaj normalnie przecież.
Nie bój już się.
<laughs> Jezus.
Siądź sobie na stołeczku teraz.
No.
Moja dupa się tu nie zmieści.
No i nie gadaj, że nie zmieści się. Nie masz dużo.
A ty się tato obróć tyłem.
Nie masz dużo.
No, obróć się tyłem.
Nie, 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 wolę iść do wody.
No dawaj, że.
Nie, nie, wolę iść do wody.
<laughs> Ja. No, łódeczka stoimy, jesteśmy w takim... To jest koszara? Co to jest?
Koszara? Koszara, koszary to są wody.
No ale taka, nie wiem.
Szuwary.
Albo szuwar, o.
Szuwara. Szuwara.
No i będziemy palić grilla teraz.
Najbardziej szczęśliwa jest Madi, bo w końcu mogła sobie łapki rozprostować, pobiegała trochę.
Nawet zaufała, że ją nie wsadzę do wody, nie? Na barana.
Ale coraz mniej się boi.
No.
Taka odważniejsza się zrobiła w ogóle.
Jak w Chorwacji się bała wejść na dziób, to teraz wchodzi tutaj sama i ciekawa jest, co tam jest, no nie? Próbuje się.
Cześć.
Ty masz, Madi, kuleczki.
I on chwilę potrzebuje chyba.
No nie wchodź przypiąć, bo to będzie godzina trzymania jej za szelki.
Nie, no już nie zje wam.
Nie no, z tego nie weźmie.
To nie jest taka, że będzie brała wam, wiesz.
Ponacinałaś to, mama?
Mhm.
No ja nie wiem, jak ona głodna jest.
Dobra, i dawaj tą karkóweczkę.
Ale z jednej strony tylko?
Tak.
Czemu z jednej strony?
Potrzymaj to, Hubert. Ale powiem wam, że pogoda jest mega.
Super jest, no.
Już się zrobiło z 30 stopni nagle.
Słuchajcie, nie mamy żadnych widelców tu chyba.
Siadaj, grzecznie bądź.
Będę tym nożem przewracał, słuchajcie.
Grzecznie.
Nie, chyba trzeba iść na łódkę.
To dawaj, mama.
Ja nie.
<laughs> Ile karkówki? Kto wyje karkówę?
Ja kiełbasę.
Ja mogę karkówkę.
Ja tu w ogóle się poświęciłam świętej.
A czemu ty na tego barana nie poszłaś?
Za wysoko.
<laughs>
Nie wierzyłam tacie, że on po prostu ma dobre zamiary.
No widzisz, jaka...
Diabła miał w oczach.
Znaczy do vloga by było śmiesznie, jakby wpadła do wody, nie?
Właśnie, tak. Widziałam diabła w swoich oczach, że raczej nie.
Dobra.
Ups, kamień. <laughs>
Słuchajcie, ale można by było jeszcze kawę zrobić. Macie jakąś torebkę tu?
Nie.
No są na tym.
No trzeba iść, bo widzę, że nie przygotowaliście w ogóle.
No, kiepsko się przygotować, bo za szybko żeśmy to szli po prostu.
No.
No słuchajcie, kiełbaski już dochodzą. Karkówkę Asia już nawet tu wcina.
Bardzo dobra.
Dobra?
Mhm.
Super.
To ja.
Cukinia się jej też ładnie tu grilluje. O, pięknie. Ta przyrumieniona już.
Długa.
Chlebek za chwilę odwrócimy.
Leży.
No jeszcze słabo.
Tak. Tak, tak, tak. Tak. Buzi.
Dobra. Chlebki słabo jeszcze. A chlebki jeszcze trzeba chwilę. No dobrze, słuchajcie. Także co niektórzy już zjedli. Chłopcio nam wcina z tyłu. Gaba się opala. Nie, dzięki, zjedz sobie. I bierzemy się my za jedzonko.